Witam widzów Dzień Dobry Podlaskie, witam tych, którzy obserwują mnie na profilu Czwarta Liga Podlaska, jak i wszystkich pasjonatów podlaskiej piłki w kolejnym magazynie filmowym Czwartej Ligi Podlaskiej. W dzisiejszym magazynie przedstawimy materiał wideo z pięciu spotkań. A zatem przejdźmy do podsumowania. W dziewięciu spotkaniach padły łącznie trzydzieści cztery bramki. Sędziowie pokazali łącznie trzydzieści trzy żółte i trzy czerwone kartki. W sobotę zostało rozegranych pięć spotkań. W meczu rozpoczynającym zmagania w czternastej kolejce MOSP lepszy o jedną bramkę od Tura. W mecz lepiej weszli gospodarze. Po kwadransie gry Tymoteusz Kazberuk otrzymuje podanie na piętnastym metrze i uderzeniem po ziemi tuż przy słupku pokonuje Michała Nosa. Nie minęło pięć minut, a MOSP podwyższa wynik. Po dośrodkowaniu Mikołaja Siemieniuka z rzutu rożnego do piłki dopada Armin Wasiluk i kieruje ją do siatki. Tur łapie kontakt w dwudziestej dziewiątej minucie meczu. Patryk Stypułkowski poprowadził akcję prawą stroną boiska, po czym zagrał w pole karne, a Marcin Bazylewski uderzeniem po krótkim słupku zdobywa kontaktową bramkę. MOSP podwyższa wynik w siedemdziesiątej drugiej minucie meczu. Indywidualną akcją popisał się szesnastoletni Oliver Ambrożej, który mija zwodem przeciwnika, po czym wbiega w pole karne i zagrywa pio- piłkę na piąty metr, gdzie czekał Damian Mielesza i uderzeniem po krótkim słupku pokonał bramkarza gości. Na pięć minut przed końcem Marcin Bazylewski otrzymał podanie od Bartosza Gulewicza, po czym wbiegł w pole karne, gdzie jest faulowany przez Kacpra Radziszewskiego. Sam poszkodowany zamienił rzut karny na bramkę, zdobywając swoją drugą bramkę w tym meczu. W meczu rozgrywanym w Szczuczynie miejscowa Wissa skromnie pokonuje Turośniankę. Z ciekawostek dodam, że oba zespoły noszą nazwy rzek, które przepływają przez miejscowości, w których grają. Jedyną bramkę w tym meczu zdobył w pierwszej połowie Paweł Adamiec. Dzięki temu zwycięstwu Wissa awansuje o dwie pozycje na miejsce siódme. Promień pod wodzą nowego trenera odnosi drugie z rzędu zwycięstwo. Tym razem pokonuje przed własną publicznością Czarnych Czarna Białostocka. Na prowadzenie pierwsi wychodzą goście po golu Michała Sawickiego w trzynastej minucie meczu. Promień doprowadza do wyrównania w drugiej połowie. Po dziesięciu minutach gry na listę strzelców uderzeniem głową wpisuje się Damian Purta. Na kwadrans przed końcem drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartką zostaje ukarany Norbert Niegowski i gospodarze ostatnie piętnaście minut grają w osłabieniu. Nie przeszkodziło to zespołowi z Moniek osiągnąć korzystny wynik, bo tuż przed końcem do siatki trafia Patryk Ołów i wyprowadza Promień na prowadzenie.
A na koniec kontrowersyjna sytuacja z omawianego spotkania. Dajcie znać w komentarzach, czy w tej sytuacji powinien być rzut karny, czy nie. Warmia przed własną publicznością odnosi zwycięstwo nad Supraślanką Supraśl. Na bramki przyszło czekać do drugiej połowy, kiedy to na listę strzelców wpisał się Arkadiusz Mazurek. W siedemdziesiątej siódmej minucie po zagraniu ręką Jesse'ego Andocha w polu karnym sędzia wskazuje na jedenasty metr. Do piłki podchodzi Paweł Kosyk i pewnym uderzeniem pokonuje Konrada Rakusa. Po tym zwycięstwie Warmia wykorzystuje potknięcie Olimpii i traci do zespołu z Zambrowa siedem punktów. W hicie kolejki obejrzeliśmy aż dziewięć bramek, w którym Ruch pokonuje Olimpię sześć do trzech. Gospodarze wychodzą na prowadzenie już w siódmej minucie meczu, po golu Pawła Brokowskiego. Pięć minut później wynik podwyższa Kamil Jackiewicz. Nie minęło kolejne pięć minut meczu, a Olimpia łap-, łapie kontakt po pięknym uderzeniu z dystansu Sebastiana Zabłockiego. Bramka Stadionu Świata. Do wyrównania doprowadza trzy minuty później Przemysław Jastrzębski. Ruch wychodzi ponownie na prowadzenie na kwadrans przed końcem pierwszej połowy, po golu Patryka Pasko. Pięć minut później do wyrównania doprowadza Mateusz Jastrzębski. W drugiej połowie strzelali już tylko gospodarze. Najpierw w pięćdziesiątej drugiej minucie na listę strzelców wpisał się Michał Grochowski, wyprowadzając ponownie gospodarzy na prowadzenie. Po kwadransie gry do siatki trafił Kamil Gryko. Na osiem minut przed końcem swoją drugą bramkę w tym meczu zdobywa Michał Grochowski. Ruch w ostatnich trzech meczach strzelił łącznie dwadzieścia trzy bramki i depcze po piętach liderującemu K S-owi Wasilków. W niedzielę zostały rozegrane cztery spotkania. W Śniadowie miejscowy K S pokonuje Hetman Tykocin trzy do zera. Gospodarze wychodzą błyskawicznie na prowadzenie, bo już w drugiej minucie bramkę zdobywa Tomasz Brzozowski. Kwadrans później wynik podwyższa Jakub Piasecki. Wynik meczu ustala w dziewięćdziesiątej minucie Jakub Piasecki, zdobywając swoją drugą bramkę w tym meczu. Dzięki temu zwycięstwu K S Śniadowo awansuje o cztery pozycje na miejsce szóste. Z kolei Hetman ponosi drugą z rzędu porażkę i spada z ósmej na dziesiątą pozycję.
Mecz o przysłowiowe sześć punktów pomiędzy Orlętami Czyżew a K S-em Michałowo kończy się podziałem punktów. Gospodarze wychodzą na prowadzenie już w czwartej minucie meczu, po golu Szymona Jaźwińskiego. K S Michałowo doprowadza do wyrównania dwadzieścia minut później. Na listę strzelców wpisuje się Michał Sawicki. Więcej bramek w tym spotkaniu nie ujrzeliśmy. Sytuacja obu zespołów w tabeli pozostaje bez zmian. Jest to czwarty remis Orląt w sezonie, natomiast K S Michałowo remisuje po raz trzeci. Orzeł odnosi wysokie zwycięstwo w Szepietowie, strzelając Sparcie sześć bramek. Worek z bramkami w dwudziestej czwartej minucie rozwiązał Mariusz Bruliński, który dołożył drugie trafienie w siedemdziesiątej trzeciej minucie. Dwie bramki zdobył Santana w czterdziestej czwartej i pięćdziesiątej szóstej minucie. Po bramce dołożyli Melao w sześćdziesiątej drugiej i Miłosz Kosakowski w siedemdziesiątej szóstej. Orzeł awansuje z trzynastej na dwunastą pozycję, natomiast Sparta pozostaje wciąż bez zdobyczy punktowej. Lider pokonuje w Krypnie miejscową Krypniankę zero do dwóch. Tak jak wpisałem w przedmeczowych zapowiedziach, ten mecz dla zespołu z Wasilkowa powinien być formalnością. Jednak zespół z Krypna na własnym stadionie potrafi napsuć krwi faworytom. W meczu sporo się działo, sędzia pokazał łącznie dziesięć żółtych i dwie czerwone kartki. Krypnianka postawiła się liderowi i po pierwszej połowie na tablicy widniał wynik zero do zera. K S Wasilków wychodzi na prowadzenie w pięćdziesiątej piątej minucie. Na listę strzelców wpisuje się Kacper Skipko. W sześćdziesiątej czwartej minucie Patryk Kaczyński w przeciągu minuty ujrzał dwie żółte, a w konsekwencji czerwoną kartkę i zespół z Krypna gra w osłabieniu. Na osiem minut przed końcem wynik podwyższa Damian Toczydłowski po bramce z rzutu karnego. Na domiar złego w osiemdziesiątej siódmej minucie Marcin Krysztopik otrzymuje czerwoną kartkę za dwie żółte i Krypnianka kończy mecz w dziewiątkę. Przejdźmy teraz do tabeli. Liderem wciąż pozostaje K S Wasilków, mają trzy punkty przewagi nad drugim Ruchem Wysokie Mazowieckie. Podium zamyka Olimpia Zambrów, tracą do lidera sześć punktów. W dole tabeli bez zmian. Na szesnastym miejscu Orlęta Czyżew, na miejscu siedemnastym K S Michałowo. Tabelę zamyka Sparta Szepietowo wciąż bez zdobyczy punktowej. Przejdźmy teraz do klasyfikacji strzelców. Na pierwszym miejscu Przemysław Jastrzębski, który w tej kolejce zdobył jedną bramkę i ma ich na koncie dwadzieścia pięć. Na miejscu drugim Jan Pawłowski z dwudziestoma dwoma trafieniami, w tej kolejce bez gola. Na miejscu trzecim Paweł Brokowski, który trafił raz do siatki i ma szesnaście bramek na koncie. Na miejscu czwartym Michał Grochowski, który dwa razy wpisał się na listę strzelców i ma jedenaście bramek na koncie. Na miejscu piątym trzech zawodników: Presley Boateng, Dawid Kalinowski i Kamil Huczko, którzy mają po dziewięć bramek na koncie.
Klasyfikacja Fair Play. Tutaj bez zmian. Na miejscu pierwszym Wissa Szczuczyn z czterdziestoma pięcioma żółtymi i pięcioma czerwonymi kartkami na koncie. Na miejsce drugie wskakuje Krypnianka Krypno z czterdziestoma pięcioma żółtymi i dwoma czerwonymi kartkami. Również zmiana na miejscu trzecim, gdzie wskakuje Promień Mońki z trzydziestoma sześcioma żółtymi i trzema czerwonymi kartkami. Klasyfikację zamyka K S Wasilków, który gra najczyściej i ma osiemnaście żółtych i trzy czerwone kartki na koncie. Zestaw par na piętnastą kolejkę. Już w czwartek w Wasilkowie lider podejmie K S Śniadowo. W sobotę zostanie rozegranych sześć spotkań. Do Kolna na mecz z miejscowym Orłem przyjedzie Promień Mońki. Warmia Grajewo przed własną publicznością zagra z Czarnymi Czarna Białostocka. Do Zambrowa na mecz z Olimpią przyjadą Orlęta Czyżew. Hetman Tykocin podejmie na własnym stadionie Ruch Wysokie Mazowieckie. Turośnianka Turośl Kościelna zagra u siebie ze Spartą Szepietowo. Do Bielska Podlaskiego na mecz z Turem przyjedzie Krypnianka Krypno. W niedzielę zostaną rozegrane dwa spotkania. Supraślanka Supraśl przed własną publicznością zagra z Mospem Białystok. W meczu kończącym zmagania w ramach piętnastej kolejki K S Michałowo podejmie na własnym stadionie Wissę Szczuczyn. Zapraszam wszystkich kibiców na stadiony, bo zostały tylko trzy kolejki przed przerwą zimową i zachęcam do wspierania swoich lokalnych drużyn, tak jak robi to Młodzieżowy Klub Kibica Promienia Mońki. Zostawcie lajka, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnego magazynu. Do zobaczenia na stadionach. Pozdrawiam. Piotr Siemieniuk. Dzień dobry Podlaskie, Czwarta Liga Podlaska.